Najstarszy rolkarz ma 61 lat, najmłodszy 13. Łącznie 70 osób wyruszyło rano sprzed katedry we Wrocławiu na Jasną Górę. Pielgrzymi w ciągu 4 dni mają do pokonania ponad 200 kilometrów.
To był szalony chyba pomysł.
Ktoś mi zaproponował.
Ale pierwszy raz, panie.
Tak.
230 kilometrów.
No właśnie, to trochę przerażająca wizja, no ale damy radę.
Kiedyś chodziłam na piesze pielgrzymki, ale myślę, że taka rolkowa jest, no nie, może nie chcę mówić, że łatwiejsza, ale krótsza.
W zeszłym roku byłem, brałem udział. Udało się dojechać na miejsce do Częstochowy. W tym roku mam nadzieję, że też wszystkim się uda. Będzie bezwypadkowo i wszyscy będą się dobrze bawić.
Trasa przebiega drogami, które nam wypadają. Czasami są to drogi polne, gdzieś tam między polami, ale jeździmy też również trasami wojewódzkimi, czyli trzycyfrowymi trasami takimi, którymi jeździ dużo samochodów.
Mamy postoje oczywiście i to, co nas zaskakuje z roku na rok, to to, że jesteśmy przyjmowani naprawdę bardzo serdecznie, gościnnie. Ludzie są niesamowicie otwarci, przynoszą jedzenie, pieką ciasta i są naprawdę ucieszeni z tego, że jesteśmy wśród nich. Robimy postoje, odpoczywamy, bo to potrzebne, żeby była regeneracja sił.
Uczestnicy rolkowej pielgrzymki każdego dnia mają pokonywać ponad 50 kilometrów. Dłuższe postoje planują m.in. w Bierutowie czy Kluczborku.